Restauracja i hotel Koloseum to jeden z trzech obiektów gastronomicznych kierowanych przez firmę Przedsiębiorstwo Wielobranżowe Krystidan, Krystyna Krzyżan. Firma Krystidan świętować będzie wkrótce swój dwudziesty jubileusz. Została założona w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Historia Koloseum to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Wtedy to zrodziło się marzenie o stworzeniu miejsca z wyjątkową atmosferą, świetną kuchnią i wybornym winem. Miejsca, które na moment przeniesie do odległej Italii. Kosztowało to wiele lat pracy i upartego dążenia do doskonałości, dbałości o szczegóły, przejawiające się nie tylko w kuchni, ale przede wszystkim w nieustannym doszkalaniu kadry na różnych szczeblach, wdrażaniu innowacyjnych rozwiązań w systemie pracy, wprowadzaniu nowoczesnych urządzeń poprawiających warunki pracy, jak i tych usprawniających obsługę klienta. Restauracja i hotel Koloseum jest dziś miejscem, w którym odbywają się ważne spotkania biznesowe. To miejsce odwiedzane przez znane osoby ze świata kultury, sztuki i polityki. Przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowe Kasztelan Spółka z o o, której siedziba mieści się przy ulicy Zaręby dwadzieścia dwa w Tuliszkowie, to oficjalna nazwa przedsiębiorstwa powstałego z podziału P P H Konbak Spółka Jawna, która powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Przedmiotem działalności przedsiębiorstwa jest produkcja pieczywa, produkcja wyrobów cukierniczych, sprzedaż hurtowa wyrobów. Największym osiągnięciem przedsiębiorstwa jest opracowanie z pomocą Stowarzyszenia Solidarni w Partnerstwie oraz firmy Zelandia Rogala Kasztelańskiego, produktu regionalnego, który otrzymuje mnóstwo wyróżnień i nagród. Produkty przedsiębiorstwa cieszą się dużą popularnością, która wynika przede wszystkim z ich doskonałej jakości. Artykuły piekarniczo-cukiernicze przedsiębiorstwa, ich produkcja i sprzedaż charakteryzują się wysoką rentownością i stabilnością oraz stanowi źródło generowania dochodów przedsiębiorstwa.
Mleczarnia Turek spółka z o o w Turku. Obecna mleczarnia Turek jest historycznym dziedzictwem przedsiębiorstwa, które powstało w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym oraz dwóch do niedawna odrębnych spółek należących do grupy Bongrain w Polsce, Bongrain Polska oraz Toska. Spółki te połączyły się w dniu trzeciego stycznia dwa tysiące jedenastego roku i stanowią mleczarnię Turek, zakład w Turku, zakład w Głubczycach i biuro w Warszawie. Jesteśmy niekwestionowanym liderem serów pleśniowych w Polsce. Produkujemy sery pod dwoma markami, Turek i Sekret Mnicha.